Here, there will be retribution.
Cześć, witajcie pasterze szatana. W tym odcinku będziemy siać gigantyczny rozpierdol, a pomoże mi w tym ojciec.
Yo!
Dobrze, więc to jest 10. odcinek, Zagrajmy w Dawn of War 2 Retribution. A dziś zrobimy sobie kolejną misję opcjonalną na Tajfunie. Jeśli pamiętacie, to na Tajfunie mieliśmy ten gigantyczny rozpierdol, tak? To na tej planecie?
Tak, jest planeta oczyszczona.
Czyli zostało zmiecione wszystko z jej powierzchni. A my się tam wpierdolimy, bo jesteśmy hardkorami. Czy coś się zmieniło w moim ekwipunku?
Tak.
Jakiś lekki lag, ale już ogarnął. Nie, raczej nic się nie zmieniło. Już ewoluować bardziej w Pokemona nie mogę. Variusem nie chodzę. Nerot nie wiem. Kain nie wiem. To nie moje postacie.
Także tak.
Dobra. Więc my zaczynamy, przenosimy się na Tajfun. Już bez zbędnego pierdolenia. Po prostu się rozstawmy i zasiejmy ziarno szatana na tej planecie.
2, 1, 0, 3. Przebij się. Ale tu rozwalone wszystko.
Cholera, ja nie lubię tych lagów. Wow, sami widzicie, jak to wygląda. Właśnie tak. Mamy lawę, gigantyczne kratery. Po prostu piekło wyrasta z ziemi.
Właściwie, skoro był na tej planecie Exterminatus, po co my na nią idziemy, skoro nic na niej nie ma prawa istnieć?
Nie wiem. Ale mamy tam misję opcjonalną, więc tam idziemy. Ale myślę, że właśnie tak wygląda piekło.
I grają w nim muzykę Justina Biebera, na pewno.
Tak. Chociaż kiedyś sobie myślałem tak, jak mogłoby wyglądać piekło.
I mówią po niemiecku.
To też sobie wyobrażałem, jak byłem mniejszy, że wyglądałoby tak, że to jest taki jeden pokój, w którym jest strasznie zimno. I to musisz w nim siedzieć tak.
Strasznie zimno?
No, tak alternatywna opcja, nie? Zawsze piekło kojarzyło się wszystkim z płomieniami, lawą i Mordorem.
Ty czekaj, bo tu jakieś elfy.
No widzę właśnie.
Skąd te elfy?
Będziemy musieli zniszczyć elfy. To każdy kojarzy sobie piekło tak z płomieniami i lawą właśnie jak tutaj i szatanem, a taką alternatywną wersję piekła sobie wymyśliłem. Tak przynajmniej ja sobie to tak ułożyłem, ale tak byłem mniejszy, nadal kojarzy mi się z lawą i z innymi pierdołami.
Tak. Ale na stówę mówią po niemiecku w piekle.
Dobra. No tak, też tak myślę. To jest bank, to jest stuprocentowe, to jest potwierdzone naukowo.
No właśnie. W ogóle raz widziałem w internecie taką rozprawkę na temat, czy w piekle jest ciepło, czy zimno.
To nie... No właśnie.
W sensie to zostało inaczej nazwane, ale wytłumaczenie tego typa było tak profesjonalne.
I co było wreszcie wytłumaczeniem, że jest ciepło czy zimno?
Nie, wytłumaczenie było tak, że Skoro każdy grzeszy, to jest i to idzie do piekła, więc wszyscy idą tak naprawdę do piekła. Nie ma osób, które idą do nieba i tak dalej. I jeżeli piekło rozrasta się wolniej niż przybywa dusz do tego piekła, to się robi tłoczno, więc jest gorąco. Ale jeżeli piekło się by jednak rozszerzało szybciej, to mogłoby być cieplej, znaczy zimniej.
A. Aha. Ale czemu wszyscy?
Trochę.
Ja nie chcę iść do piekła.
Każdy jest grzesznikiem i w tym momencie na przykład grzeszymy.
Czyli nie, to po co komu niebo, jak nikogo w nim nie ma? Posrane.
Znaczy jest w nim Bóg i anioły.
A, ale skąpi.
Jest jeszcze ewentualnie taka szansa czyściec, ale no... Nie wiem, czy ludzie mogą wierzyć w takie rzeczy, no.
Ja nie wiem, jakiś psycholog to wymyślił. Wolę nie myśleć takimi kategoriami. Ale ich zniszczy.
No ale wytłumaczenie było mega. Rozwaliło mnie.
No, zniszczył system, to poważnie. Wracamy po chwili przerwy. Problemy techniczne, nic specjalnego. Musieliśmy jeszcze raz tutaj dojść. No, czyli nie chcieliśmy tam tego tracić, bo już trochę zaczęliśmy i po prostu nie chciało nam się jeszcze raz tego robić, więc po prostu przytniemy tamten kawałek i teraz się właśnie widzimy. Dobra, ja tam na nich lecę, a ty tutaj przejmij.
Dobra.
Ogólnie tutaj mamy czas, jeśli zauważyliście po lewej na dole. Jest określony, mamy 6 minut jeszcze i 10 sekund. No i będziemy musieli tutaj zniszczyć zgromadzenie pajęczego traktu. Nie mam pojęcia, co to kurwa jest zgromadzenie pajęczego traktu, ale mamy to zniszczyć i to jest ważne.
Znaczy, myślę, że to jest takie zgromadzenie, że jest taki kąt przy suficie i dwie ściany. I wiesz, takie wielka pajęczyna i tam idą wszystkie pająki i planują zniszczyć ludzkość.
Lol, zniszczyłem portal, a stworzyłem z niego krwiopuszczę.
<laughs> To się nazywa oszczędność.
Nieźle. No. Dobra.
Dobra, zniszczenie takiego traktu dało nam 2 minuty.
Posuwamy się dalej. Superancko. Czyli musimy teraz iść jeszcze tam w lewo, tak?
No, to jest jedyna droga.
No dobra, oblecimy te punkty.
O, jest roboczłowiek.
Przejmij sobie go, przejmij. Będziemy mieli gigantycznego robota.
Idę.
Chyba go wcześniej rozjebiemy.
Nie, tam. Jest.
Dobra, jest robot człowiek.
Roboczłowiek. Trz. Ale ty atakuj robota, no. Dobrze.
Dobra, to weź przejmij ten punkt, ja lecę dalej.
Spoko. Punkt po prawej już też idę przejąć.
Okej.
Lecimy wyżej. Wydaje mi się, że jeszcze zostały coś koło 3-4 odcinków tego Dawn of War'a. No niestety zbliżamy się wielkimi krokami do końca.
Wielki finał.
Ale jak wspominaliśmy wcześniej, to nie jest koniec samej serii.
Ale... No nie.
Spokojna wasza rozczochrana, jeśli lubicie Dawn of War'a na naszym kanale, to jeszcze będzie co oglądać. Mamy kilka pomysłów.
Kilka od cholery.
Tak, jeszcze.
Nudzić się nie będziecie.
Okej, rozjebany budynek. Kurde, przewrócili mnie.
O, wrota. Fajnie.
Jak skampiły.
No.
I rozumiem, że to będzie dawało nam taki czas, tak?
Ta. Bo tak trochę chore by było, jakbyśmy musieli taki spory kawałek dosyć przychodzić w 7 minut. Ale biegnąc na pełnej, myślę, żeby się udało.
No, to by było przykre. Też tak myślę. Na pałę przez wszystko po prostu.
No.
Nie. Dobra. Rekwizycja przyjęta, nakurwiamy na dół. Mamy jeszcze trochę kawałek.
Kawałek.
A mój padawanie, włączyłeś stoper?
O. Tak. Tak, tak, mój panie. I nawet go zatrzymałem wcześniej.
Okej. A jak stoimy z czasem?
Takim, że jest 7 minut.
Czyli bardzo dobry czas, jak to mawiają Jedi.
No. Elegancko.
Przejmijmy sobie tę bazę. O!
Jedi tak nie mawiają.
Mawiają. Kurde, zablokował mnie twój głupi robot. O, dobrze, czołg sobie kupię.
Mój robot nie jest głupi.
Jest, zablokował mi drogę.
<laughs> To jest robot człowiek.
Kupię sobie czołg.
Uciekają.
Albo grubasa po prostu kupię.
Trzeba ich zniszczyć.
Nie wiem skąd, ale odblokowaliśmy grubasa. Nie pamiętam nic takiego. No ale cieszmy się, mamy grubego. Wiem, że...
Moment, bo...
A, chyba w ostatnim momencie go zabiliśmy. W ostatniej misji go zabiliśmy. I dlatego został odblokowany.
Tak. Także tego.
Czekaj na mnie, ja też chcę siać Mordor, a nie pójdę bez moich żołnierzy.
Spokojnie, dla wszystkich starczy.
Okej. Jest główny dowodzący grubas z rozjebanym bebechem.
Z jelitami na wierzchu.
Tak, ma rozjebany bebech, ale do twarzy mu.
<laughs> To nieistotne.
Okej. Rozwal ten portal.
Spokojnie.
Chodź gruby, idziemy.
<laughs> Gruby. Jak się rozlewa na boki.
No. Bez wyobraź sobie, jak jest mu gorąco, jak się topi po prostu on.
Jak to? Wojska przez to przeszły? Ale mnie teraz zaskoczyli.
No. O, idzie robocik. Zobaczymy, kto jest lepszy. Gruby?
<laughs> Gruby czy robocik.
Robot.
Chodź tu, sukin kocie.
Dobra, tam na dół nie idziemy, bo nie ma co.
No w sumie mamy trochę ten czasu jeszcze, więc możemy...
Tam nic takiego istotniejszego nie.
Jest rekwizycja. Widzisz, jest rekwizycja, a to jest zawsze ważne. Poza tym nie chcę, żeby to trwało za krótko.
No niby je. Dobra, czas na pustoszycieli.
Dobra. Ja tu wklejam już i zniszczę tego robota.
Ja też.
O, to jest ich baza.
A im to zrobię prezent na środku.
Jakąś prośbę Kalifornii zdobyłem.
Prośba Kalifornii.
Użyjmy jakichś jego skilli. Wymiociny. Wygląda fajnie.
Wygląda. Żyga, ale żygnął.
Ruch tych. Rój much. Trz, muszki.
Jaki gruby, bez kitu.
I śmierdzące.
Kręgosłup na wierzchu, wszystko ten.
Bardzo dobrze. Ogryzaj i pożeraj nasze ciała, bezmyślny szkodniku.
Kręty inkwizycji. Nie ma znaczenia.
Bo zobacz, jak te muchy obok niego latają. Jezu, jemu kręgosłup widać. Co on jadł?
No. Czym go karmili?
O, to musi boleć. Zobaczcie sami, czekajcie, może uda mi się przybliżyć. Nie, nie uda się już. Ile trwał odcinek?
Odcinek trwał z 11 minut.
No, dosyć krótki, bo misja opcjonalna. Myślę, że wam wystarczy. My się bierzemy zaraz za następny odcinek, żeby już tak z mostu idziemy. A pojawi się nie wiem kiedy, więc wyczekujcie tego. Tak więc my się tu żegnamy.
Dun, dun.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i wiecie, co macie robić. Czyńcie swoją powinność.
No.
Siejcie zło i chaos na świecie. No dobra, żegnamy się. Na razie, papa.
Na razie.